Siemaneczko, witam w nowym odcinku, dzisiaj odcinek z Pet Simulator X. No i ogólnie widzę, w tym odcinku pokażę wam nowy update'ik w Pet Simulatorze, więc ogólnie na wstępie możecie kliknąć subika, like, no i my lecimy sobie z update logiem, widzę, bo update naprawdę jest mega spoko. No jest trochę kilka dni później wstawiony odcinek, no ale musicie mi to wybaczyć. Valentine's Event, czyli nowy event. Tutaj jakie ten, Valentine's Event, no i tutaj macie właśnie evencik. I tutaj ten domek się tutaj znajduje na spawnie, więc jak coś. Tutaj tak wygląda ta arena, więc spoko. Nowe currency tutaj, takie coś. Valentine's Pet. Oczywiście jest też nowy Huge Capit Corgi, czyli taki, ale troszkę większy, nie? Valentine's Egg, czyli tutaj są dwa jajka. I jedno kosztuje, albo zaraz zobaczycie zresztą. Tutaj macie, już ten event był. No nie, zdobyłem kilka takich, więc no, nowy teleport menu, no, nowe animacja otwierania jajek, to też wam pokażę. Nowy meme exclusive. Widzowie, może kupimy takie jajko, otworzymy. No i takie ten. I no, widzowie, myślę, że spoko. I ten domek jest tutaj na spawnie, więc ogólnie widzę, sobie możemy wejść. I tak wygląda tu wszystko. I popatrzcie, jaka kosztują to 200K. I tu jest właśnie ten huge. A to golden 2 miliony niecałe, więc widzowie, myślę, że nawet spoko. Ogólnie widzowie, co odcinek będziemy sobie, aha, kocham te tekstury, widzowie, co odcinek będziemy sobie rozdawać na przykład takiego party crown ducky dzisiaj, więc wystarczy napisać w komentarzu swój nick, widzowie, napisać coś fajnego i może akurat do was powędruje ten pecik, więc zawsze jak będzie odcinek z Pet Simulatora, to już będziemy takie coś robić, więc widzę, myślę, że nawet spoko tutaj opcja. I widzę, co my jeszcze możemy sprawdzić. Możemy sprawdzić sobie zaraz to, tylko nie wiem, czemu to się dalej nie ładuje. Widzę, niepokoi mnie to. No i tu macie nową currency, widzowie, więc tutaj macie takie gifty na przykład. Nie wiem, czemu to się nie ładuje, widzowie. No, nie wiem, po prostu. Widzowie, myślę, że możemy też zrobić sobie taki konkursik, więc wbijajcie na Discorda sobie na takiego konkurs robimy, więc link w opisie, co nie, widzowie? No i tutaj oczywiście na hardkorze te jajka są 4 razy droższe, więc no wiecie, no niestety tak bywa. I widzę, otwórzmy sobie. O, i widzę, otwieramy. I co to będzie, co to będzie, co to będzie? Rośnij. Aj. Party Axolotl, widzowie. Niedobrze, widzowie, więc taki sobie powędruję też do was, więc widzowie, chyba to będzie tyle, albo jeszcze nie, widzowie. Jeszcze popatrzcie.
Tu macie exclusive meme egg. Chciałbym tego Popcata, <laughs> więc no może się kiedyś uda. No i widzowie, tak to właśnie tu się prezentuje. Nowy teleport, super. No to jest nieważne, bo wiecie, jak to wygląda i możecie sobie na przykład od razu hardcore mode iść na Trading Plaza, Doodle, Limbo, Catworld, Pixel, Axolot, The Void, Tech World, Fantasy World, Spawn World, więc myślę, że mega spoko to działa, widzowie. I na pewno zmiana na plus. I no chyba tyle, drodzy widzowie, chyba tyle. Jeszcze, no mogę wam tego peta pokazać. Mi się udało Rainbowa dropnąć na tym koncie, więc spoko. I widzę, to będzie na tyle z tego odcinka. Wbijajcie na kolejne odcinki, jutro będzie kolejny, więc trzymajcie się. No i cześć.